Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o banku surowców, czy też inaczej zwanym Warbanku. Czy to jest fantastyczna sprawa, żeby usprawnić sojusz i królestwo w wojnie, czy też sposób, w który duzi gracze, że tak powiem, jak śpiewa Muniek Staszczyk, dmuchają was wzdłuż i wszerz. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienne filmiki na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam bardzo do subskrybowania, jeśli jesteście zainteresowani tymi filmikami, a także do wspierania, co sprawia, że ten kanał rośnie w siłę i jest też lepiej wydawany i w lepszej formie. Przejdźmy więc do tematu. Większość sojuszu i większość królestw, które spotkacie w Rise of Kingdoms, będzie miało coś takiego jak właśnie Warbank, czyli inaczej bank surowców. Co to takiego w ogóle jest? Jest to miasto, w którym sojusz bądź królestwo będzie skupowało swoje surowce. Zazwyczaj jest to jakaś konto farma od gracza, który jest w leadership, tak? Czyli jest to jakiś tam oficer albo będzie to król i tak dalej. U mnie to będzie to miasto, czyli farma Puipul. Wiem, że 53 miliony na farmie to może nie jest taki całkiem zwyczajny wynik, ale to właśnie też ważne, żeby nie było tak łatwo wyzerować tego konta, jeśli ktoś by chciał, więc te nasze surowce też są tutaj bezpieczne, a lepiej jeśli są na farmie, bo lepiej wtedy te surowce można po prostu kontrolować. I teraz zasady wysyłania surowców do banku, a także przyjmowania sobie, czy tam dystrybucji tych surowców są w królestwach bardzo różne. I z jednej strony Warbank może być naprawdę bardzo dobrą rzeczą, coś, jeśli to dobrze funkcjonuje, a z drugiej strony może być po prostu formą wykorzystywania mniejszych graczy. Ok, powiedzmy sobie może najpierw o tym, w jaki sposób będziemy wysyłać surowce. Najczęściej, jeśli chodzi o Warbank, to jest to miejsce, do którego będziemy wysyłać różnego rodzaju kary. Czyli czasem w królestwach mamy tworzone przez graczy zasady. Jeżeli się te zasady łamie, to jedną z kar jest właśnie wysyłanie surowców swoich. No i wtedy najczęściej wysyła się te surowce właśnie do tego Warbanku, tak? Czyli żeby wszyscy na tym korzystali, nie tak, że tylko wysyłamy te surowce do jednego gracza. Także to jest jedna sprawa.
Kolejna jest taka, że jeżeli na przykład mamy jakichś farmerów w królestwie, czyli ktoś, kto ma bardzo dużo siły, ale nie bierze udziału w walce, decyduje się królestwo, że trzeba tego gracza usunąć, wyzerować. Oni mają często naprawdę ekstremalne ilości surowców i później jest sprawa, albo te surowce zbierają ci, co go wyzerowali, jest to trochę takie kto pierwszy, ten lepszy, albo wszystkie surowce idą też do banku surowców i wtedy cały sojusz w takiej przejrzystej formie z tego korzysta. Jest też taka opcja, że wszyscy wysyłają co tydzień surowce do tego banku, tak? Czyli jest ustalone na przykład, że raz na tydzień każdy, który jest w tym sojuszu, musi wysłać powiedzmy 10 milionów żywności, drzewa, powiedzmy 7,5 miliona kamienia i 5 milionów złota. Często są to surowce, które odpowiadają jakby tym surowcom, które tutaj sobie możemy zbierać, tak? Czyli codziennie zbieramy jakąś ilość surowców właśnie z sojuszu, dzięki temu, że w tym sojuszu jesteśmy. No i okej, w związku z tym możemy te surowce odebrać, przepraszam, oddać do banku, bo to nie są surowce, które żeśmy gdzieś tam sami zebrali, tylko dzięki sojuszowi go mamy. No, także może to być, że tak powiem, takie podejście do tej sprawy. Oprócz tego niekiedy jest też taka forma, kiedy zbliża się KVK, że na przykład ci mniejsi gracze, którzy absolutnie nie są w stanie, że tak powiem, się dołożyć do wojny, ponieważ nie mają marszy, nie mają jednostek, żeby walczyć, to daje im się taką szansę, że mogą właśnie poprzez przesyłanie surowców w jakiś sposób dołożyć się do walki, tak żeby pokazać, że zależy im na królestwie, na sojuszu, na tym, żeby sobie dobrze działali. W jakim to jest stopniu, to też zależy i o tym sobie powiemy później, ale jest taka forma, że właśnie w takiej formie, że ja co prawda nie walczę, ale też nie stoję zupełnie obok królestwa, tylko wysyłam surowce tak, żeby ci mocniejsi gracze mogli z tego korzystać. Ok. Jeśli chodzi o dystrybucję, to wygląda ona bardzo różnie. Najlepiej jest wtedy, jeżeli ona jest zrobiona w taki transparentny sposób, czyli że ktoś prowadzi całą, że tak powiem, spis i wiadomo, kto ile surowców komu wysłał, tak? I dlaczego te surowce zostały wysłane i jak to wygląda, tak? Czyli jest informacja, dobra, mamy jakiegoś głównego fightera w naszym królestwie, skończyły mu się surowce, ale na szczęście mamy surowce w banku, wysyłamy mu te surowce, żeby on mógł nadal walczyć, żeby mógł dalej prowadzić te nasze jednostki, bo wiadomo, że ci więksi gracze będą zazwyczaj z przodu, a inni troszeczkę będą się za nimi chować, tak? Więc wtedy wysyłamy tyle i tyle surowców temu i temu graczowi, możemy to później wszystko ładnie przedstawić. Niekiedy, tak jak jest u nas w Królestwie, jest to też związane z tak zwanym DKP, nie będę teraz tego omawiał, kiedyś indziej przejdę do całego tego tematu, ale generalnie chodzi o to, że jest to tak zwane Dragon Kill Points i te punkty tak jakby zbiera się na KVK poprzez zabijanie jednostek wroga, poprzez też dołączanie do rally i garnizonu. Zbieramy sobie te punkty i później te punkty, które zbierzemy, możemy po KVK wymienić na surowce, które są z banku i wtedy to też jest bardzo taka przejrzysta forma. Można sobie nawet obliczyć, ile punktów, ile surowców dostaniemy za ile punktów, tak? Także to też jest w miarę jasne. No i to wszystko, co teraz powiedziałem, to są praktyki, powiedzmy, takich zdrowych królestw, tak? Jeżeli jesteśmy w stanie mniej więcej chociaż określić, co poszło, dla kogo, kto z tego korzysta, kto składa te surowce, jeżeli jest zasada, że wszyscy te surowce wysyłają i wszyscy rzeczywiście je wysyłają, to powiedziałbym, że to jest całkiem normalna taktyka. Czy ona jest dobra, czy zła, to tutaj już zależy od tego, co my o tym myślimy. Na pewno w młodych królestwach, gdzie ci bardzo mocni gracze, czyli na przykład na KVK 1, na KVK 2, to będzie ważne, żeby taki bank mieć, bo ci najważniejsi gracze, jeżeli oni rzeczywiście są takimi graczami, którzy, wiecie, muszą być w walce, bo bez nich nie jesteście w stanie w ogóle wygrać pola, ani walczyć do pewnego stopnia, no to jasne, że wszystkim będzie zależało, żeby ci najwięksi gracze mieli te surowce, bo bez tych surowców nie będą mogli walczyć, nie będą mogli prowadzić tej wojny. Oni są często też lepiej doświadczeni w wojnie, więc oni ustawiają markery i tak dalej. Jeśli nie będą mogli walczyć, to po prostu nie będą grać i często przez to przegramy wojnę. Także tutaj to jest wszystko jeszcze w takich, że tak powiem, ramach zdrowego rozsądku. Natomiast teraz powiedzmy sobie o tym, jakie mogą być minusy tego Warbanku. Przede wszystkim, jeżeli na przykład wysyłamy co tydzień surowce wszyscy, to zobaczcie, ja wysyłając 5 milionów surowców, tak naprawdę nie wysyłam 5 milionów, a wysyłam niemalże 5,5 miliona. 8% surowców bierze Lilith w podatku, tak? Więc jeżeli ja bym wysyłał co tydzień 10 milionów tej żywności, to praktycznie milion tej żywności tracę, tak? I nikt go nie dostaje, ani ja, ani Warbank, Nikt tego miliona nie dostaje i często nie liczymy tych surowców, ale jeżeli sobie weźmiemy taką wersję makro, no to wtedy będzie to naprawdę olbrzymia ilość surowców, którą się po prostu bezpowrotnie traci. I zobaczcie, jeżeli wszyscy muszą płacić, to powstaje trochę taki, powiedziałbym, dziwny układ, że ja muszę wysyłać surowce do banku, a później bank wysyła mi jakby z powrotem te surowce, no bo ja potrzebuję do walki, ja walczę, jestem w stanie to jakoś tam, nie wiem, udokumentować, że walczyłem, skończyły mi się surowce i muszę teraz je dostać z powrotem. Więc bank po raz kolejny wysyła mi surowce i po raz kolejny traci na tych podatkach. Dlatego na przykład w takich królestwach jak u nas, przynajmniej póki co nie ma tej zasady. Mnie się to właśnie nie podoba, bo wydaje mi się, że jest to mnóstwo pracy, że ktoś musi spisywać, kto wpłacił, ile wpłacił, jeszcze traci się na tych podatkach, jest to po prostu mnóstwo pracy, moim zdaniem niepotrzebnej. Także ja nie jestem, że tak powiem, fanem tego rozwiązania. Poza tym pomyślcie sobie, ile wszyscy muszą płacić, tak? Więc ktoś musiałby to sprawdzać, musiałby spisywać kary, wyrzucać z sojuszu, jeżeli ktoś nie płaci. To jest naprawdę całe mnóstwo pracy dodatkowej, które ktoś musi wykonywać i na koniec dnia może się wydawać, że to jest trochę tak na darmo. Ja pamiętam kiedyś w sojuszu, w którym byłem, była taka zasada, i ja grzecznie wysyłałem te surowce, będąc już wtedy osobą taką, która walczyła sporo, i na koniec się dowiedziałem, że na 158, przepraszam, 150 osób w sojuszu te surowce wysyła jakieś 30. No i trochę się czułem jak idiota, no to jak to jest możliwe, że nikt tego nie sprawdza, że nie ma żadnych kar, że niektórzy sobie nie wysyłają tych surowców i tak naprawdę nic się nie dzieje. Także no tu jest też taka sytuacja, że sorry, nie? O co chodzi, że coś takiego może być. Także warto sobie zawsze patrzeć, czy to jest rzeczywiście przestrzegane, tak? Czy jesteśmy w stanie gdzieś dopatrzyć się tego, kto te surowce wysyła i ile tych surowców wysyła. Kolejną sprawą jest to, że w niektórych królestwach nie ma absolutnie żadnej formy sprawdzania, jak te surowce są koniec końców wykorzystywane. I znam takie sytuacje, że banki były wykorzystywane wcale nie po to, żeby walczyć na KVK, ale na przykład jakiś tam wieloryb, który miał dostęp do tej farmy, wziął sobie surowce tylko i wyłącznie po to, żeby wygrać na przykład Mightiest Governor, tak? Bo potrzebował surowców, nie było to jakaś tam ważna walka, tylko po prostu chciał sobie nabić punktów i wziął surowce właśnie z banku. Wtedy oczywiście no to jest jawne po prostu oszukiwanie.
Zdarza się też tak, że osoby, które właśnie mają dostęp do tego banku, korzystają sobie z tego tak, jakby to były ich dodatkowe surowce. Nie przejmują się w ogóle tym, kto zasłużył na te surowce, kto nie zasłużył, tylko biorą je dla siebie, ewentualnie dla jakichś tam swoich znajomych i z tego korzystają. A jeżeli ktoś inny się zgłosi po surowce, mimo że walczy dużo, to po prostu dają informację: nie, przykro mi, tutaj nie mamy żadnych surowców, także nie będzie nic dla ciebie. I oczywiście w zdrowych królestwach też trzeba patrzeć na to, kto jest kim, kto jaką ma wartość w wojnie i ile tych surowców można wysłać. I jest to na pewno bardzo trudne i jest to mnóstwo pracy, jeżeli ktoś się na to decyduje. Dlatego ja ogólnie nie jestem jakimś wielkim fanem banków surowców, raczej rzadko w ogóle z nich korzystam. Ostatnie KVK, jak już mam tyle tych swoich farm, to po prostu odpuściłem temat, powiedziałem, że ja nie będę z tego korzystał, bo dla mnie to jest śliski temat. Ja tyle, ile walczę, jestem w stanie sobie zapewnić, a jak mi się surowce skończą, no to trudno, najwyżej nie będę walczył. Czasem sami gracze z naszego sojuszu wysyłają mi surowce i wtedy uważam, że to jest w porządku, tak? No bo to jest ich decyzja. Ja postawię sobie nawet marker, że czegoś potrzebuję, ale to wiecie, możesz mi wysłać, a nie musisz. Nie ma takiej opcji, że o, wysyłajcie mi albo nie wiem, zrobię wam krzywdę albo cokolwiek. Nie, to jest na zasadzie jakiejś takiej dobrowolnej decyzji, że ktoś mi te surowce wyśle. I wtedy sami gracze są w stanie osądzić, ok, to jest gracz, który z nami wychodzi na wojnę, czy on rzeczywiście robi różnicę, czy warto mu wysyłać surowce, czy nie. Tak, jesteśmy w stanie to osądzić. Natomiast z tego banku, tak jak mówię, jest to niekiedy dobra opcja, ale niekiedy nie mamy żadnego wpływu, ani nawet żadnej wiedzy, kto z tych surowców finalnie korzysta. Także warto sobie też sprawdzać może, ile tam tych surowców jest, kto z nich skorzystał, albo na koniec KVK zapytać, ok, czy jesteśmy w stanie teraz powiedzieć, kto to dostał, żeby się nie okazało czasem, że wszystkie surowce, które były w banku, zagarnęła jedna osoba, albo na przykład trzy osoby, nie? Bo to wtedy takie jest, kurczę, o co chodzi? Powiem wam, że niektórzy gracze, i znam takich, którzy tak sobie, że tak powiem, ugłaskali swój sojusz, że nie musieli praktycznie w ogóle sobie zbierać surowców, zbierali sobie na przykład na mapie tylko i wyłącznie klejnoty, a żyli właśnie z takiego banku czy z czegokolwiek innego na zasadzie ja nie zbieram surowców, ja nie będę sobie tworzył kont farm, Wy zbierajcie surowce ode mnie, bo wy jesteście farmerami i do tego mi jesteście tylko potrzebni, żebyście mi dostarczali te surowce, bo to jest naprawdę, że tak powiem, chore, jeśli chodzi o taki układ, tak? Ja w ogóle też tych układów tak bardzo nie lubię, ja dużo bardziej wolę, żeby ktoś wykorzystywał surowce i sam walczył, niż żeby te surowce wysyłał do mnie, bo ja wolę mieć więcej marszy na wojnie, nawet słabszych, niż tylko i wyłącznie dostawać od kogoś surowce. Więc jeżeli w królestwach niektórych jest taka opcja, że ktoś w ogóle nie walczy i tylko wysyła surowce. U nas na przykład nie ma czegoś takiego, u nas jest mały procent, chyba tam 10 czy 20%, gdzie można, że tak powiem sobie tych limitów dorobić poprzez wysyłanie surowców. Natomiast poza tym po prostu trzeba walczyć. Chodzi o to, żeby, że tak powiem, nie wychowywać farmerów, którzy twierdzą, ok, ja nie walczę, KVK jest wasze, ja tutaj sobie będę tylko w bezpiecznej strefie, a będę wam wysyłał surowce i to jest wszystko, co zrobię. Ponieważ dojdziemy w pewnym momencie do takiego niebezpiecznego progu, że tych graczy wysyłających surowce możemy mieć więcej niż tych graczy walczących. No i w każdą wojnę przegramy, jeżeli będziemy mieli coś takiego. Dodatkowo jest to, że tak powiem, <laughs> trochę wychowywanie do farmerstwa, tak? Czyli uczymy kogoś, że wcale nie trzeba walczyć może w Rise of Kingdoms, że to nie jest gra związana z wojną, że możesz po prostu sobie być farmerem, grać i wszystko będzie w porządku. Natomiast tacy gracze koniec końców będą nasze królestwa niestety, ale osłabiali. Ja na swojej przestrzeni gry poznałem tutaj mnóstwo graczy takich, wiecie, zabitych, że tak powiem, farmerów, którzy umieli zgromadzić niesamowite ilości surowców i pamiętam, kiedyś rozmawiałem z taką jedną osobą i ona mówiła: ja jestem super ważna w moim sojuszu, bo ja zbieram surowce i ja wysyłam najlepszym graczom i ode mnie tutaj tak bardzo zależy i tak dalej. I ja tak mówię, wiesz co, moim zdaniem jesteś zbędna w tym sojuszu, nic tak naprawdę nie zmieniasz za dużo, tak, wysyłanie surowców w tej grze nie jest najważniejsze i sorry, ale nie będę patrzył na osobę jako, że ktokolwiek się z nią liczy, bo jest, wiecie, farmerem i wysyła surowce. I wydaje mi się, że niestety, ale tak jest. I im więcej będziemy mieli takich graczy w sojuszu, tym po prostu gorzej dla naszego sojuszu.
Ok, to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda z tym Warbankiem u Was w sojuszu. Myślę, że to jest bardzo ciekawy temat. To w ogóle jest temat, który realizuję ze względu na to, że były Wasze komentarze na ten temat, także tutaj myślałem, że właśnie to jest szeroki temat, warto zrobić o tym filmik. Ciężko napisać w jednym czy dwóch zdaniach, co to w ogóle jest i jak może być wykorzystywane. Dzięki bardzo za podrzucenie tego tematu w komentarzach, bo raczej sam bym go nie wymyślił, sam bym się tym nie zajął, a wydaje mi się, że ten odcinek był całkiem ciekawy. To wszystko na dzisiaj, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!